Z ostatniej chwili wiadomość bardzo ważna, mianowicie osiemdziesięciu ośmiu spośród stu senatorów U S A podpisało się pod listem, w którym żądają, aby sekretarz stanu U S A Mike Pompeo wywarł nacisk na Polskę w sprawie restytucji mienia ofiar Holokaustu. Chodzi tutaj o tak zwane mienie bezspadkowe, jak też prawdopodobnie jakieś inne roszczenia, a roszczenia te pochodzą głównie od organizacji żydowskich i sięgają naprawdę bajońskich kwot. Jeśli chodzi o prawo, które zajmuje się mieniem bezspadkowym, to Polska nie łamie takiego prawa i takie same prawo obowiązuje w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, jak i w państwach Unii Europejskiej. Tak, tak więc pod względem prawnym jesteśmy jak najbardziej w porządku. A poza tym należałoby to wszystko policzyć. No i nie wiadomo, jak, jakby to liczyć. Po prostu trzeba by, byłoby się odnieść do kryteriów narodowościowych, rasowych i tak dalej, aby udowodnić, żeby, że dana osoba faktycznie była pochodzenia żydowskiego i że akurat zginęła w Holokauście, a nie na przykład umarła w Związku Radzieckim, czy umarła w sposób naturalnym gdzieś w Nowym Jorku. Dołączyłem tutaj oryginalny list senatorów w języku angielskim, a chciałbym też zwrócić na jedno zdanie w tym liście, chociaż tam jest wiele no, różnych, różnych zdań, ale jedno, które naprawdę mnie dobiło. Mianowicie w tym zdaniu jest powiedziane, że od osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli od czasu właśnie upadku tej żelaznej kurtyny, od czasu zmian demokratycznych w Polsce, Żydzi i ich spadkobiercy nie uzyskiwali, nie uzyskali prawie żadnych rekompensat za swoje mienie. No to jest już naprawdę wierutne kłamstwo, ponieważ jest wiele, wiele setki przykładów, jeśli nie tysiące, jak odzyskiwali swoje mienie, czy mienie, do którego rościli pretensje. Jeszcze końcówka podpisów pod tym dokumentem. No zobaczymy, czy w czasie wizyty prezydenta Trumpa, która ma być we wrześniu w Polsce, ten temat w ogóle zostanie podjęty przez władze polskie. No bo, że jakieś ponaglenia ze Stanów, ze strony Stanów Zjednoczonych będą, to na pewno, ale czy będzie jakieś, jakaś reakcja ze strony władz polskich.